O, masz. Siemano, z tej strony Ratel, dziś ze mną jest? Czemu ty spadłeś?
Bekus. No już ci stawiam, byku, no.
Jezu, jakie lagi. I w dzisiejszym odcinku... Czemu zabrałeś sufit?
Jakiś sufit.
No to jest wieżyczka nasza, dobrze. Od tego jest właśnie, żeby tak było. Dobra, już są zombiaki w ogóle, ty. Coś tak... Nieźle idzie im, naprawdę. Eee...
Biegną.
Dobra, ja patrzę tą stronę. Tutaj. A chyba od twojej będę tylko lecieć na razie. Uwaga, kwas.
Skąd on leci?
Eee, jakiś zombiak pluje. Okej, nie żyją. I od przodu biegną. Też. Sęp. Zabity.
Dzięki.
Będę patrzeć na sępy chyba. Dobra. Headshot. Dzisiaj, moi drodzy, odcinek bez Julii, bo się nie wyrobiła, jak widać. O, ze wszystkich stron lecą. Słyszę. O, już mina poszła jedna. Dobra, ty to bierzesz, to ja tamto. O właśnie, tak myślałem, że tu ktoś łobuzuje. Okej. No, to nieźle, Jula wbiła, moi drodzy, właśnie. Nas...
No to ma trochę przypał.
Ciekawe, czy jest w bazie w ogóle. Ty, dużo ich tu jest.
Okej, tamta nie żyje.
Dobra, ja jestem już.
Witamy Jula na nagrywkach.
Hej. Nie wiem, czemu strasznie długo mnie coś wrzucało tutaj.
Dobra, jakoś ta maszynka próbuje działać, no. Okej. Aj, amunicja.
Dobra, ja już tam idę.
No, już wyższy poziom mam. Jezu, ale lagi.
Nice, no. No. I spadki F P S-ów niezłe też czasami.
Żeby mnie sęp atakował.
Co to?
A. Mm.
Jezu, jak leci przez te kolce, zdesperowany jest. Dobra, czas wyjąć kałacha.
No, ja właśnie go wyciągnęłam.
Stałem.
No, sępa masz.
Jezu. Dobra, dyntka.
Dobra.
Dzięki. Eee, ra te, jak radioaktywne, czy jak to tam?
No.
O Boże. O bo, o, ale ścinka.
Ale ściny.
Ale...
Ło, jak skoczył wysoko chłop! Ty, te pająki to nawet na górę do nas mogą skoczyć. Się nie spodziewałem, myślałem, że się zwykle wspinają, one doskoczyć mogą.
Ale ściny. Boże.
Chyba jest lag serwa. Czy mi się wydaje?
No.
Nie, dwie zlagowane były zombiaki tylko, dobra.
Dobra, lecą następne.
A nie żyjesz, chłopie, dobra.
Jezu, dobrze, że ten, bo mi się kachn zepsuł.
Wow. Aż się boję celować wyżej, bo nie trafię jeszcze.
Gruba przełazi. A nie.
Będzie dobrze.
O, radioaktywne. Pamiętajcie, żeby je fokusować przede wszystkim na, najpierw. Napromieniowane, nie radioaktywne, sorry.
A jeden tam stoi w tych kolcach, ale tak naprawdę go nie... No właśnie, nie ma.
Dobra. O Boże, o Boże, o Boże.
Dobra, ładnie, ładnie ich zatrzymujemy. Ło!
O kurde, jak skoczył!
Jezu!
Mówiłem o tym właśnie, że chłop może wysoko strasznie skoczyć. Jakimś cudem.
Paweł Jumper.
Prosto na mnie!
No, power jumper, dokładnie. No come on. O, przebili się już prawie? Nice.
O kurde, przebili się ładnie.
Praktycznie tak.
O nie, skaczące!
Nie, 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 nie!
Okej, nie, nie trafił chłop.
Eee, będę musiał skoczyć szybko po amunicję, bo mi się skończyła.
Och!
Skoczył, skoczył!
Doskoczył do mnie, gnój. Dobra, spadł.
Następny radioaktywny.
Dobra, <laughs> nie mam już kół. Do kałacha. Okej, to był bardzo zły pomysł. Idę na rewolwer.
Ubity.
Kurna. O, sorry za wejście w celownik trochę.
Spoko, spoko.
Pamiętajcie o granatach i mołotowach, które mamy.
No to ja pójdę i rzucę jednak.
Aha.
Tak po prostu mam taką ochotę.
Radioaktywne. Dobra.
O, ale ścinka znowu.
No, okropne.
Dobra, to tak działa, już wiem.
<laughs> Czemu nie wiem, czemu tak się skupiają na tej kracie?
Nie wiem też.
O, o kurna. Ale mi się źle strzela teraz.
No.
Czuję taki spadek F P S-ów przy strzelaniu straszny.
Jumper.
Oho, pająk, pająk.
To ja zaraz tu wskoczę, dobijcie go.
O nie, amunicja.
Dobra, muszę naprawić pistolet.
Gdzie wskakujesz, gnoju? Ale dużo woreczków poupuszczali, aż szkoda, że poznikają.
No, to jest ten. Powinny być przynajmniej do rana.
O, piesek w końcu. Okej. Już się robi mega luźno, myślę.
No, już jest końcówka. Może nawet uda nam się jakiś woreczek ten zgarnąć. Wszystko?
No jeszcze tam lecą,
Nie, bieg.
Nie, jeszcze idą.
ale powpadali. Też. Żołnierz leci.
Dobra, mam Power Jumpa. Jumpera! O Jezu, ściny!
O, muszę naprawić, dobra.
Z powrotem skoczył.
Takich już ich nawyki.
No i chyba...
O, piesek. Ale go cofa.
O, masz i amunicję znowu, dobra.
Pies zabity już chyba.
No tak.
Okej.
Ty, no luźna ta noc.
No.
Soldier.
No masz i znowu amunicja.
Tylko, że takim głupim... Można strzelać przez to?
Można.
No, to
Po to tu właśnie to jest, żeby można było stać i idealnie bronić rogów. I też boków samych. O, ale poleciał bez głowy do przodu.
Pff, ładnie koziołkują.
Gdyby nie było takich lagów w tej grze, to by jeszcze lepiej wyglądała ta nocka. Lepiej byśmy się bronili i strzelali, myślę. Szkoda używać na nich granatów i mołotowów, tak patrzę. A wszyscy skupieni strzelają, kurde, by trafić. A Ratel na wywaleniu strzela.
No.
Co jest?
Nie no, wilczur to nawet bić.
Kolejny wali w kraty, no.
Co ty, Jumper, robisz, powiedz mi?
Jeszcze piesek.
Oho.
No, amunicja. Problemem w tych nockach nie jest ich ilość, a liczba amunicji, którą musimy sobie odnowić.
No to w sumie fakt. Ty no tych plecaczków najbardziej szkoda.
No. Ale exp ładnie wleciał w sumie.
No, parę leveli tak.
Eee, dobrze, że mam jeszcze dwa woodframe'y. Spadło mi się.
Co on odpierdziela?
O, komuś chyba Windowsa wywaliło, coś słyszałem.
No, to nie umiem.
Mi, że bateria. Dobra. O, jak podłączyłam kabel, to od razu trochę lepiej chodzi.
No, nieźle.
Nie zacina się tak.
O, skończyła się.
Ale ładnie tutaj plecza plecaczków sporo leży.
No.
Dobra. Tylko brać.
Ej, i to chyba koniec.
Ta, zostały chyba resztki.
Niedobitki tam gdzieś.
O, na dole jest jeden, lol.
Mm.
No właśnie. Jeszcze jest ta muzyczka.
Ja bym zszedł już w sumie po te plecaczki może, bo nie widzę, żeby coś tu biegło jeszcze.
Nie, już koniec.
O, już koniec. Muzyczka jest fajna.
No to plecaczki chodźcie pozbierać szybko.
Dobra, moi drodzy, także to by było na tyle. Jeśli wam się spodobało, to wiecie co robić. To by było na tyle w tym odcinku, jak już to mówiłem. I trzymajcie się. Cześć, cześć.
Pa, pa.
Do widzenia.